Problem z tymi mauzerami przy ulicy Składowej dwa pojawił się w dwa tysiące dwudziestym roku, więc cieszę się, że po blisko czterech latach udaje nam się ten problem rozwiązać. W tym miejscu znajdowało się do tej pory trzydzieści siedem mauzerów z zanieczyszczeniami, z substancjami ropopochodnymi. Odór, który unosi się w tej okolicy, jest jednoznaczny i na pewno bardzo utrudniał do tej pory życie mieszkańcom. Proces wywiezienia tych mauzerów, a także zadbania o ekologię w naszym mieście, jeżeli chodzi o usuwanie takich nieczystości, to są ogromne kwoty. Tylko jeśli chodzi o wywiezienie tych trzydziestu siedmiu mauzerów i ich utylizację, to blisko sto czterdzieści tysięcy złotych. Natomiast takich miejsc, w których są nielegalne składowiska w naszym mieście, jest dużo więcej, więc mam nadzieję, że w najbliższym czasie uda nam się pozyskać środki na to, żeby takie wysypiska czy składowiska nielegalnych odpadów jak najszybciej mogły z naszego miasta wyjechać, bo jest to bardzo duży problem. Zresztą nie tylko naszego samorządu, ale ogólnie samorządów. Niestety interesy niektórych osób, które porzucają takie substancje, wpływa bezpośrednio na mieszkańców naszego miasta i dobrze byłoby, żebyśmy wszyscy mieli tego świadomość, że takie wysypiska są niedopuszczalne i mam nadzieję, że uda nam się z nimi skutecznie walczyć. Małymi krokami staramy się podejmować takie decyzje, które zmierzają do tego, żeby w naszym mieście było po prostu przyjaźniej. Jeżeli jednym z elementów jest to, że trzeba pozbywać się niestety tych nielegalnych wysypisk, to tak będziemy funkcjonować. Natomiast z całą pewnością jest tak, że odpowiedzialni, którzy zostawili tutaj te nieczystości, powinni ponieść konsekwencje. W związku z tym my jako miasto na pewno będziemy starać się dochodzić od nich pieniędzy za wywiezienie tych odpadów. Do tej pory niestety to się nie udało, w związku z tym mam nadzieję, że my, nie ustając w próbach, rzeczywiście doprowadzimy do tego, żeby środki, które w tej chwili wykładamy jako miasto, czyli właściwie z budżetu wszystkich mieszkańców Zabrza, do budżetu naszego miasta wróciły.